Charlie Guillemot, tak, syn tego Guillemota, co to Ubisoftem kieruje od zeszłego wieku i jak wiemy jest kochany i uwielbiany w firmie i doskonale radzi sobie na obecnym rynku. Przyjął posadę współwłaściciela utworzonej przez Ubisoft i Tencent spółki, która ma pod sobą najsilniejsze marki należące wcześniej właśnie do Ubisoftu. A więc to właśnie Charlie będzie miał pod sobą Assassin's Creed, Far Cry i Rainbow Six. Nepotyzm? A i może, pewnie, ale tutaj pewnie część z was zaskoczę, no nie widzę w tym jakiegoś większego problemu. Nepotyzm w państwowych spółkach powinien być ukrócony i tego nie cierpię. Ale w prywatnej spółce to mnie to niespecjalnie interesuje, że ktoś może mieć tak zwany zawód syn. Już sobie tak naprawdę wyobrażam rozmowę swoją drogą, jak w tym starym dowcipie, co pan może wnieść do naszej firmy. No weź przestań, tato. E, ale serio, akurat jeśli chodzi o prywatną firmę, no to nie widzę w tym nic złego, e, że działa tam jakiś nepotyzm i ale gdybym sam prowadził firmę i wierzył, że członkowie mojej najbliższej rodziny potrafiliby sobie w niej poradzić i dobrze nią kierowali, no nie wiem, Wojtek będzie się interesował kiedyś lektorką, to niech sobie jak najbardziej przejmuje i rozwija studio. Oczywiście mogą być tego dobre i złe wersje. No dobra polegająca na kształtowaniu charakteru i edukacji potomka, by faktycznie był gotowy przejąć rolę za jakiś czas, kiedy rodzic zechce już odejść w stronę zachodzącego słońca, ale może być też i tak, że no, ej synek, a nie chciałbyś może firmy? No i zostawienie go sobie samopas, bo jego największym osiągnięciem w życiu była wygrana z innymi plemnikami. Ale temat nepotyzmu, no to coś, o czym możemy sobie faktycznie porozmawiać przy okazji, na przykład na streamie. Ale nie jest tematem na film na YouTubie, no przynajmniej nie na moim kanale. Eee, I tutaj jednak poruszałem przez chwilę ten nepotyzm dlatego, że przy okazji tej informacji prześledziłem nieco historię Charliego i no nie wiem, czy jestem przekonany, że to ta dobra forma nepotyzmu właśnie. Charlie niekoniecznie szedł w cieniu ojca, Yvesa Guillemota, w Ubisofcie, no bo swoją karierę zaczął w studiu Owlient, czy Owlient, Owlient, nie wiem jak to wymówić, bo to francuskie. Owlient założone zostało w dwa tysiące piątym roku przez Oliviera Isoli oraz Vincenta Guta i studio stworzyło grę pod tytułem, znowu nie wiem jak to wymówić, Howrse, połączenie how i horse. Będziemy mówić Howrse. Jest to przeglądarkowy twór, o którego istnieniu dowiedziałem się właśnie dosłownie na potrzeby tego filmu i no, I mean, no, odniosło to sukces i pozwoliło się rozwinąć firmie. Howrse to, jak wspomniałem, gra przeglądarkowa, w której zajmujemy się koniami. No wiecie, pełnoprawna hodowla, tworzenie konia idealnego, branie udziału w zawodach, a wszystko to w takiej konwencji trochę, no to akurat moi rówieśnicy pewnie pamiętają, O-Game. I w ten tytuł zagrało przynajmniej raz, strzelcie, ilu graczy? dziesięć tysięcy? dwadzieścia tysięcy? pięćdziesiąt tysięcy? Nie. pięćdziesiąt pięć Milionów graczy. Tak przynajmniej pokazywała strona Howrse w dwa tysiące czternastym roku. No i ciekawe były też statystyki, bo w wielu krajach dziewięćdziesiąt procent graczy stanowiły kobiety, z jednym wyjątkiem Hiszpanią, gdzie kobiety stanowiły tylko pięćdziesiąt procent. Ponad połowa graczy była w wieku między dziesięć a piętnaście lat i Charlie Guillemot swoją karierę w gamingu zaczął właśnie w tym studiu, ale nie od początku, a dopiero w dwa tysiące jedenastym roku i dokładnie w roku, w którym za dziesięć milionów dolarów czterdziestoosobowe studio zostało kupione przez Ubisoft. W dwa tysiące czternastym roku był już współprezesem i współprezesował tam przez kolejne osiem lat, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odszedł z firmy, by wsp-, by pracować z nowym, założonym przez niego i jego wspólnika studiu UNAGI. I co w czasie, e, pracy Charliego wydało studio odpowiedzialne za Howrse? No nie będę opisywał gier samych w sobie, no każda z nich to albo tania mobilka, albo gra przeglądarkowa, ale wszystkie łączył ten sam los i pamiętajcie, że wszystkie gry, które tutaj wymieniam, wydawane były przez Owlient i Ubisoft. Nie wymieniam natomiast gier, które były wydane przed Charlim. Panie montażysto kochany, muzyczkę poproszę. Mojo Lockout z dwa tysiące trzynastego roku. Projekt zamknięty. Gra działała przez cztery miesiące. Drago, również z dwa tysiące trzynastego roku. Projekt zamknięty. Gra działała przez trzynaście miesięcy. Horse Adventure Tail Vetria z roku dwa tysiące siedemnastego. Projekt zamknięty. Gra działała przez niecałe siedem miesięcy. W dwa tysiące dwudziestym roku natomiast wydano Rainbow Six Elite Squad na Androidy. Projekt oczywiście zamknięty. Gra działała przez trzynaście miesięcy. Od dwa tysiące dwudziestego roku natomiast nie była wydana już żadna gra. W sumie no, Charlie się niespecjalnie napracował. Z innej beczki symboliczne dla mnie jest to, że jedyna działająca do tej pory gra, czyli właśnie Howrse, dzięki której studio zostało wykupione przez Ubisoft, no to jednocześnie jedna z pierwszych gier w historii, która korzystała z mikrotransakcji, bo robiła to już w dwa tysiące piątym roku. A co z tym studiem UNAGI, założonym w dwa tysiące dwudziestym drugim przez Charliego? Stworzyli oni cztery gry na Web trzy, które oparte są na blockchainie, czyli tak, poszli niejako w krypto. Same wspaniałe rzeczy w gamingu, krypto, N F T, przy okazji też większość wspierana przez sztuczną inteligencję. W zasadzie te ich gry to wyglądają tak, że jakby z takiego FIFA Ultimate Team wyciąć tą całą rozgrywkę i zostawić tylko paczki z kartami i otwieranie ich, no to mogłoby to być właśnie dzieło studia UNAGI. No jeez, już nie mogę się doczekać kolejnych gier z serii Assassina, Far Cry czy Rainbow Six. I niestety czego by nie powiedzieć o Charlim, no nie wygląda na to, aby miało być jakoś specjalnie lepiej. Dlaczego? No dlatego właśnie, że Charlie jest mega wielkim fanem sztucznej inteligencji. Uwaga, ciekawe, czy w Ubisoftie niedługo nie stanie się to samo, co stało się we Microsoftie, czyli no parę tysięcy zwolnień właśnie tylko po to, żeby Zastąpić ich sztuczną inteligencją. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jeżeli chodzi o tę miłość do sztucznej inteligencji, no to było widać chociażby to w projektach UNAGI, bo w rozmowie opublikowanej na stronie Ubisoftu na pytanie brzmiące, jeśli spojrzymy na branżę gier wideo, jaką jest teraz, no to gdzie są największe okazje do wzrostu? No i Charlie odpowiedział między innymi: generatywna sztuczna inteligencja oraz chmura prawdopodobnie zrewolucjonizują tworzenie gier i doświadczenia graczy. Wspomniał też, że należy skupić się na wysokojakościowym kontencie, no co znaczy czasami, że również ma to być krótszy format kontentu, przemawiający do nowego pokolenia, które konsumuje ten kontent inaczej. No i powodzenia! Tym razem trafienie w Modern Audience na pewno się uda.
<laughs> Yeah, boy.
Przeciwwagą dla Charliego jest drugi współprezes tego nowego tworu, czyli Christophe Derennes. No i ten pan akurat jest związany z Ubisoftem praktycznie od zawsze, a minimum od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, gdzie pracował czy to jako kierownik, czy to jako quality assurance w tamtych latach, ale wymieniony był praktycznie w każdej grze spod flagi Ubisoftu, ale jego powiedzmy takim największym osiągnięciem jest zdecydowanie Skull and Bones.
Może i robimy ch**owo, ale kto robi dobrze?
Christophe w tym samym wywiadzie wtórował nieco Charliemu, jeśli chodzi o te Modern Audience. I akurat jeśli o te wspomniane wcześniej trzy marki należące do tego nowego tworu chodzi, no nie brzmi to wybitnie zachęcająco, gdyż czytamy w odpowiedzi na to samo pytanie co Charliego: aby w pełni wykorzystać potencjał tych trzech kultowych marek, zwiększyć ich zasięg, wpływ na kulturę i znaczenie dla nowych odbiorców, aby odnieść sukces, musimy skupić się na tworzeniu doświadczeń, w które gracze chcą się zanurzyć, doświadczeń, które ewoluują wraz z ich opiniami i po prostu dostarczać wysokiej jakości gry, które zaskakują i zachwycają. Szkoda, że te, ta wysoka jakość to była wymieniona na samym końcu. No super, super, ale ja to jednak na waszym miejscu skupiłbym się bardziej na tych istniejących fanach gier, e, no a szczególnie właśnie tych, e, co pomimo idiotyzmów, które robiło Ubi, nadal wierzą, że uda się wrócić na właściwe tory. No przynajmniej jeśli chodzi o te trzy marki. O ile nie mogę nic specjalnego zarzucić Rainbow Six, tak Far Cry sześć i kierunek takiej er pe gowatości tej gry, jak i osoba, która na to wpadła, no powinny wylądować na śmietniku historii. Że o kampanii marketingowej Shadowsa, no to już nie chce mi się po raz kolejny gadać na tym kanale, ale osoba, która e, tym zarządzała, również powinna w tym samym miejscu wylądować. Tak więc oto są, moi drodzy, osoby, no fakt, tutaj większe skupienie było na Charlim, które będą odpowiadały za przyszłość zarówno Rainbow Six, Far Cry, jak i Assassin's Creed. I czy fani tych gier mogą teraz spać spokojnie? No nie, nie szczególnie biorąc pod uwagę Charliego i jego ciągoty do monetyzacji, N F T-ków, krypto i sztucznej inteligencji. No ale zobaczymy. W każdym razie pytanie kieruję bardziej do was, jak, i, jak, jak to wy to wszystko widzicie i jak myślicie, co faktycznie dalej stanie się z tymi markami.
Zapraszam serdecznie do dyskusji w komentarzach. W tym miejscu witam serdecznie nowych akolitów, którzy postanowili dołączyć do naszego szlachetnego grona, a są to Bartosz Karmelita oraz John Wick, tam, który dołączył do wspierających na YouTubie oraz wszystkim tym, którzy zostawili suby na Twitchu w ciągu ostatnich kilku transmisji. Dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się cieplutko, cześć!